Dobry wieczór, 180 stopni, 180 filmików, co najmniej 13 minut codziennie. W dalszym ciągu jestem w trakcie przeprowadzki, mnóstwo rzeczy, mnóstwo czasu, mnóstwo wysiłku, no i okazji tak gdzieniegdzie momentami trochę pieniędzy mnie to kosztuje, więc świetna wymówka i świetny temat, żeby porozmawiać o pieniądzach w Dungeons and Dragons, w D&D. Autorzy systemu wymyślili sobie, że będą wydzielać graczom pieniądze w postaci kruszcu, czyli jest to nazywane gold pieces, silver pieces, czyli po prostu sztuki złota, sztuki srebra i kilku innych drogocennych metali. Możemy im podziękować serdecznie za to, że uprościli trochę ten system i jest on dziesiętny, więc nie musimy zastanawiać się, ile to jest ile, po prostu wiemy, że jest to dosyć logiczny podział, czyli 10 sztuk złota to jest sztuka platyny, 10 sztuk srebra to jest sztuka złota, 10 sztuk miedzi to jest sztuka srebra i tak dalej, i tak dalej. Ale ile to jest dużo pieniędzy? Ile kosztują rzeczy w Dungeons and Dragons? To jest dużo, czy to jest mało? I tutaj przyznam się szczerze, że to sprawiało mi najwięcej problemów jako mistrzowi, dlatego postanowiłem zrobić sobie ściągawkę, jeżeli chodzi o ceny niektórych rzeczy. Dlatego, że moi gracze lubią pójść do sklepu, lubią kupić sobie płaszcz, kupić sobie kurtkę, kupić sobie szalik, kupić sobie rękawiczki, kupić sobie cokolwiek. Lubią ten komponent losowości i nieprzewidywalności, więc lubią wchodzić do sklepu i pytać mnie wtedy, a ile to kosztuje? No ja oczywiście tego nie wiem, dlatego że nie mam tego na rozpisce, więc patrzę mniej więcej na rozpiskę rzeczy, które są w podręczniku i mniej więcej co ile kosztuje, czyli zestaw na przykład zestaw bogatego odzienia kosztuje tyle, zestaw skromnego odzienia kosztuje tyle i mniej więcej taka wyśredniona cena to tyle, więc ja staram się to oszacować na tej podstawie. Więc tak, mam na ekranie ceny wyposażenia, ceny przedmiotów różnego rodzaju, ceny jedzenia i picia oraz ceny pobytu w hotelach.
ceny utrzymania na dzień, cenę wynajmu różnych ludzi, wykwalifikowanych, niewykwalifikowanych, cenę za wynajęcie transportu. Więc te wszystkie rzeczy mam, dlatego że jest to dosyć trudne, żeby zachować jakiś mniej więcej równowagę tego, dlatego że wystarczy, że popełnicie błąd i nagrodę, którą wyznaczycie waszym bohaterom, jeżeli chodzi o nagrodę monetarną, wyznaczycie zbyt wysoką i w tym momencie oni już nie będą czuli wartości pieniądza, albo w drugą stronę będzie mi się wydawać, że wszystkie ceny są jakieś zbyt wysokie i tak dalej. Oczywiście gracze mogą się targować, jeżeli mistrz na to pozwoli. Natomiast miałem drużynę, która dostała, zdaje się, 4000 sztuk złota i mieli pretensje, że tak mało dostali i następne zlecenie, które było za 2000 sztuk złota, wyśmiali, że dlaczego, przecież tam. No tak, ale to była wyjątkowa sytuacja i dostali tyle, dlatego że udało im się utargować i to była sytuacja osobista i tak dalej, i tak dalej. A są to niesamowite kwoty, dlatego że za 5000 sztuk złota można już sobie kupić domek, można już sobie kupić domek taki wiejski, można w nim zamieszkać, więc to jest już jakiś tam grosz. I tak samo jeżeli chodzi o kupno magicznych przedmiotów. Magiczne przedmioty są dosyć drogie w świecie D&D. Dlaczego? Dlatego właśnie, że magia nie jest powszechna. Nie każdy włada magią, więc przedmiot, który ma jakieś właściwości magiczne albo eliksir leczący musi być odpowiednio drogi, czyli najmniejszy eliksir leczący kosztuje 50 sztuk złota. I wszyscy gracze od razu robią, uuu, to strasznie, strasznie drogo. Tak, to drogo, ale to dlatego, że jest to magiczny eliksir, który leczy wszystkie twoje obrażenia, wypijasz go i po prostu to nie jest coś, co można kupić w każdym mieście, na każdym rogu. Jest to coś wyjątkowego i jeżeli gracze mają możliwość zaopatrzenia się, to powinni z tego skorzystać. Więc tak to wygląda. W jednej z moich drużyn gracze napominają, że chcą zrobić, że chcą kupić jakąś posiadłość, jakiś dom. Ktoś tam wspominał o zamczysku. Trochę będą jednak zbierać tych pieniędzy, dlatego Że ściągnąłem właśnie cenę nieruchomości, jeżeli chodzi o właśnie Dungeons and Dragons. Jest to natomiast sporządzone na podstawie poprzedniej edycji, która nazywała się Pathfinder, ale mniej więcej ta cała ekonomia się gdzieś tam porównuje do poprzedniej wersji systemu. No i jednak te pieniądze, które są potrzebne do założenia jakiegoś gospodarstwa większego, większego domu, to jest sporo pieniędzy i trzeba przez wiele lat przemierzać drogi, walcząc z potworami za pieniądze, żeby uzbierać jakieś fundusze, które pozwolą na kupienie zamczyska, a jeszcze z fosą to dodatkowe kilka tysięcy. Tak to wygląda mniej więcej, ale po co w ogóle są pieniądze w D&D? Właśnie dlatego, żeby było to jednocześnie motywacją, czyli jest to taka najczystsza motywacja w momencie wykonywania jakiegokolwiek zadania. Czyli mamy zadanie, no ale po co mam tam iść? Po co mam ryzykować swoim życiem i zdrowiem? Po co moja postać ma ryzykować? No właśnie rozwiązaniem są pieniądze, że taki jest twój sposób na utrzymanie, tak zarabiasz na życie. Ja zamiast wymyślać w moich one-shotach, zamiast wymyślać to, skąd są gracze, skąd się znają, czy są przyjaciółmi, czy nie, dlaczego poszli w świat, dlaczego są w tej karczmie i nagle ten młynarz wpada, oj, moja córka, moja córka, ratujcie moją córkę. Dlaczego oni to robią? Ja po prostu wymyślam, że oni są najemnikami, którzy dostają zadanie, więc wiadomo, że robią to dla pieniędzy, a cokolwiek się im przydarzy po drodze, jeżeli coś nagle zmieni się z najemniczego zadania w coś bardziej osobistego, no to tak może się wydarzyć. Czym jeszcze są pieniądze? Pieniądze są świetnym, fabularnym ograniczeniem. I zastosowałem to w praktycznie pierwszych sesjach kampanii, którą prowadziłem, o tej kampanii, która trwała 2 lata, gdzie zadaniem graczy było dostać się na drugi kontynent, do kraju, położonego zupełnie na innym kontynencie. No i musieli zebrać pieniądze, żeby zapłacić kapitanowi statku, bo był to jedyny statek, który udało się w tamtym kierunku. Kwota, którą musieli zebrać, była niesamowicie duża i wymagała od nich wykonania wręcz kilku zadań w tym mieście. Więc od razu była jakaś motywacja, żeby coś zrobić, żeby zbierać pieniądze, żeby działać drużynowo, ponieważ kapitan chciał pieniędzy po prostu od wszystkich. Chciał równowartości towaru, który miał przewieźć, a który nie dotarł na statek, więc chciał tyle pieniędzy, żeby po prostu ten rejs się opłacał. Nie interesowało go, ile osób będzie na pokładzie, więc cała drużyna stwierdziła, że to świetny nawet interes, że wszyscy razem sobie pomogą, więc automatycznie mamy po prostu ten klej spajający drużynę, automatycznie mamy jakieś ograniczenie i to jest ograniczenie jakoś właśnie policzalne, czyli ile zadań mamy wykonać, za jakie pieniądze, żeby zdobyć takie pieniądze, żeby udało się to, czyli podróż do innego kraju. Więc to jest bardzo łatwo po prostu ustawialne. Trzeba się nauczyć czasami mówić graczom nie, jeżeli chodzi o pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że gracze lubią, bardzo lubią się targować ze sklepikarzami i czasami po prostu im się udaje, czasami im się nie udaje, ale z drugiej strony nie można pozwolić na zbyt dużo, bo wyjdzie na to, że towary, które są bardzo drogie i które powinny być drogie, gracze dostają totalnie za darmo, tylko dlatego, że wyszedł im rzut kością. I na to trzeba uważać i trzeba graczy pilnować. Grałem kiedyś z graczami, którzy targowali się z każdym o wszystko. Próbowali nawet trochę zastraszać i nawet jeżeli nie trzeba było się targować, bo było to wszystko już ustalone i taka była ogólna cena, to oni chcieli dalej się targować, po prostu dla samej zasady, żeby mieć satysfakcję, że coś się udało uciąć z tej ceny. No tak, no cóż, jeżeli nie walka, to chociaż taka interakcja była dla nich satysfakcjonująca. No fajnie, tylko że obiektywnie rzecz biorąc, zajmuje to czas w sesji i zamiast walczyć z przeciwnikami i przeżywać epickie przygody, to siedzimy w sklepie i targujemy się o cenę liny jedwabnej do wspinania. Skoro ktoś to lubi, no okej, no mistrz zostawia Zostawia tyle wolności wyboru i tyle miejsca na inwencję graczy, że takie rzeczy można dopuszczać i można pozwalać na to. Natomiast jeżeli tego jest za dużo, to faktycznie po prostu może to być strata czasu. A w następnym filmiku chciałbym właśnie opowiedzieć o czasie, czyli ile trwa sesja, ile trwa one shot, ile trwa kampania, ile to wszystko trwa. I to jest takie pytanie, które zadają ludzie, którzy są totalnie nieświadomi tego, czym jest RPG i kiedy słyszą odpowiedź, to robią: o, to strasznie długo, nie wyobrażam sobie siedzieć tyle przy stole i brać udziału w czymś takim, to musisz mieć strasznie dużo czasu i tak dalej, i tak dalej. I to mówią ci sami ludzie, którzy godzinami wpatrują się w telewizor, oglądając seriale na telewizjach konwencjonalnych albo serwisach streamingowych, więc no nie, trochę to jest takie powierzchowne, ale o tym w następnym odcinku opowiem trochę więcej, jak wyglądają sesje czasowo, jak to się dzieli, jak może sterować tym mistrz i czy w ogóle może. Dziękuję. Do jutra.